Drodzy przyjaciele, mam niezmierny przywilej podzielić się z wami dzisiaj jednym z najpiękniejszych i najmocniejszych słów obietnicy ze Słowa Bożego. Chodzi o słowa, które zapisał ewangelista Mateusz w 28 rozdziale, czyli w ostatnim rozdziale swojej Ewangelii, w ostatnim wierszu tego rozdziału, w 20. I czytamy tam takie słowa. Oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Piękna obietnica Jezusa Chrystusa, który mówi: chcę z Tobą być i jestem z Tobą każdy dzień Twego życia, aż do skończenia tego świata. Moc i piękno tej obietnicy odkrywamy tym bardziej, im bardziej sobie uświadamiamy, kto to powiedział, kim właściwie jest ten Jezus, który wypowiedział te słowa. Moc i majestat Jezusa uświadamiamy sobie, kiedy patrzymy na Jego życie, na powód, dla którego przyszedł do tego świata. Jego moc i majestat oglądamy w fakcie, że ofiarował się za nas. Patrząc na krzyż, widzimy Jezusa, który ofiaruje się za nasze grzechy. Ale Jezus jest też tym, który nie został w grobie, powstał z martwych. I te słowa właściwie wypowiada jako zmartwychwstały Pan, który dwa wiersze wcześniej mówi na dodatek o sobie, że jest mu dana wszelka moc na niebie i na ziemi. Pokonał śmierć. Taki Jezus mówi do ciebie i do mnie, że jest z tobą zawsze i wszędzie, aż do skończenia świata. Te słowa brzmią: ja jestem z wami. Do kogo to właściwie powiedział? Mówił to do uczniów, z którymi żegnał się, odchodząc do Ojca, udzielając im ostatnich rad i wysyłając ich w świat na misję. Więc te słowa zachęty są dla wszystkich tych, którzy ufają Jezusowi, chodzą z Nim na co dzień, wierzą Jego słowu, Jego obietnicom i spodziewają się spełnienia nadziei, którą obiecał. Mówił to w specjalny sposób też do tych, którzy chcą dzielić się Ewangelią z innymi ludźmi. Powiedział to do swoich uczniów, wysyłając ich w świat, mówiąc: idźcie na cały świat, czyniąc uczniami wszystkie narody, ucząc je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. Więc kiedy to robimy, nawet jeżeli ludzie stoją przeciwko nam, nawet jeżeli doznajemy nieporozumienia ze strony innych, to wtedy możemy mieć pewność, że Jezus jest z nami w specjalny sposób. Ja jestem z wami, mówi Jezus, po wszystkie dni. To znaczy, jako gdybyś zerknął do swojego kalendarza i przy każdej dacie widział taki jasny zapis: Jezus jest ze mną. Jutro też Jezus będzie ze mną. Za tydzień też Jezus będzie ze mną. Ale to samo patrząc wstecz, kiedy spojrzysz na swoje życie, to możesz też tam widzieć taki sam zapis. Ja wtedy byłem z Tobą. I nawet w ciemnych momentach Twojego życia, czy w radosnych momentach Twojego życia jestem z Tobą. Więc jeśli dzisiaj rozpoczynasz pracę swoją zawodową, to możesz wiedzieć, Jezus jest z Tobą. Jeśli wybierasz się w urlop, no to akurat to samo przeczytaj i zapamiętaj, że Jezus chce być z Tobą. Albo może przeżywasz ciężki okres w swoim życiu, chorujesz, czy się smucisz nad stratą kogoś bliskiego. Znów zapamiętaj, że Jezus jest z Tobą, nawet jeśli masz wrażenie, że tak nie jest. I uchwyć się tego wiarą, bo to jest to, co potrzebujemy zrobić, czy w radosnych, czy w smutnych chwilach życia. Uchwycić się wiarą i trzymać jej mocno, że ten, który obiecał to słowo, jest z nami po wszystkie dni i będzie, aż do skończenia świata. Nawet gdyby ten świat miał się zawalić, nawet gdyby miała rozpocząć się jakaś trzecia wojna światowa, czy miałby nastać jakiś kataklizm klimatyczny, czy cokolwiek innego, nie musisz się bać, bo nawet wtedy Jezus będzie z tobą. Więc zachęcam znów was i siebie do tego, aby trzymać się wiarą tej obietnicy, ufając temu, który ma wszelką moc. No i w sensie tych słów pożegnam się dzisiaj z danym słówkiem. Trzymajcie się.